Jeżeli dobrze rozumiem stwierdzenie świętego Pawła, że do wolności wyswobodził nas Chrystus, oznacza to nie mniej, nie więcej, że w momencie, kiedy podejmujemy nasze decyzje, to możemy podejmować je w sposób wolny. Nie możemy tłumaczyć, że takie są okoliczności, takie są czasy, musimy się dostosować. Po prostu moja dusza po zbawczym czynie Jezusa Chrystusa jest wolna i potrzebuje jedynie prawdy o samej sobie, o moim życiu i dlatego potrzebne jest zweryfikowanie tego pojęcia wolności w odniesieniu do Ewangelii i nauczania Kościoła. I wtedy rzeczywiście mogę przeżywać wolność, wtedy mogę rozumieć, co to znaczy być wolnym i wtedy mogę cieszyć się tą wolnością, ponieważ ta wolność nie pochodzi z nadania ludzkiego, ale przyszła poprzez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela.